Hey! Qua, qua, qua. Yeah. Yeah, qua, qua, qua. Keep talking. Keep talking. Qua, qua, qua. No, kaczki mają coś do powiedzenia też, kochani. Co wy myślicie sobie? O proszę, tam dokarmiają nawet. Jesteśmy na tropikalnej, czy w tropikalnej plantacji. No, raczej na tropikalnej plantacji. Mieliśmy tutaj lunch, no i widać, że kaczki i kaczory też pożywiają się. O proszę, jak wszystkie pedałują w jedną stronę, gdzie dają jeść. Ta się myje. Tak jest, warto się odświeżyć. No dużo tu jest fajnych rzeczy. Ops. Nie ma wyjścia, trzeba zawrócić. Więc tutaj jest ziplining, czyli jadą liniami. Tam są te piękne nasze góry hawajskie. Palmy, palmy i co tylko na świecie, no bo tutaj organiczne warzywa uprawiają. Wszystko to, co wiąże się z plantacją. A więc idziemy dalej. Idziemy dalej. O, proszę, jak się ładnie kaczka kąpie. Kwa, kwa, kwa. Kwa, kwa, kwa. A. Różne odmiany roślin, jakie tylko sobie wyobrażacie. Wszystko to jest w Wailuku na Maui. Jest sklep, gdzie można zakupić jeszcze bluzeczkę i takie różne inne czapeczki, kubeczki i co tylko chcecie.
Aha. Takie różne drobiażdżki, upominki, żeby potem zbierały kurz <laughs> na półeczkach w domu. Człowiek wreszcie po tylu podróżach świata już nic dzisiaj nie kupuje na pamiątkę. Bluzeczkę, jeżeli naprawdę trzeba ją założyć, bo już po prostu trzeba. Coś nowego, świeżego. Idziemy już do samochodu, tak? Czy jeszcze coś oglądamy? No bo tu patrzę, piękne kwiaty i dlatego tak pokazuję dookoła. Tyle różnych odmian, ale już idziemy do samochodu, bo już po zjedzeniu, posiłku. Ale jeszcze zobaczycie w drodze do domu, do samochodu, co tutaj prezentują. No proszę. No wiecie, ja tu już byłam wcześniej, lata temu. Jest wszystkiego, proszę. Jakie duże krzaki. Tego, co kupujemy normalnie w doniczkach. Tu cały czas rośnie, kwitnie. Wszystko wybujałe. Tu jest drzewo, słuchajcie, piękne drzewo. Wiecie, jak ja kocham drzewa. Więc muszę podejść i dotknąć, bo przecież jakby mogło być inaczej. Więc sobie przejdziemy. O, proszę bardzo, najpierw pokażę wam. Wow. Wow. Ma super korzenie. Super korzenie, kochani. Więc ja tak między tymi korzeniami tutaj się podepnę. Spojrzę w górę i przytulę się do tych dwóch drzew. No bo przecież nie inaczej nie mogłoby być. Tak. Silne drzewo. Silne, tam jest następne. Jak palma, to oczywiście jakie tylko palmy sobie wyobrażacie. Tutaj rajski ptak. Te kwiaty, które na ogół kupujemy po jednym, bo nie są tanie. Proszę bardzo. Albo to, które lubi rosnąć w cieniu, nie na pełnym słońcu.
A więc do wyboru, do koloru. Dla tych, którzy kochają zieleń, przyrodę, naturę, to jest po prostu raj. <laughs> To jest po prostu raj, kochani. I na tym zakończymy. Buziaczki, pa!